Hej, hej!
Yo!
Hej! Hej, boy! Wiecie, a ta boy!
Nie no to my Blok 27!
Yo!
Yo!
Zola! Ala!
Yo!
Tak!
No!
No! Zapomniałam, co miałam powiedzieć, ale
Nie no, siostra, <clears throat> nie krępuj się.
właśnie chciałam powiedzieć, że my znowu jesteśmy razem.
Otuka,
Ania, Ania, przynajmniej nadal ją gram.
Co?
Nic nie powiedziałam.
A, no i tego la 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 I love you baby. Ooh, la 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 la. Coś.
Stara piosenkę śpiewamy.
Tak. Wydało się.
Żartowałam, nie?
Ona tak lubi być spoko. Dobra, ale nie no, teraz nową piosenkę wymyśliliśmy o naszej koleżance, tej głupiej, co nam wywiad robiła. Pamiętasz?
A jaką piosenkę? Bo ja nigdy nie pamiętam.
O Karolina, dziewczyna, a Karolina, słodka i miód. No właśnie. I teraz będziemy zaśpiewamy i ona zobaczy to w necie i w ogóle, więc wiesz, nie?
Karolina, we love you, ciebie.
Yes, we love you. All heart.
Nie no dobra. Mamy tak po angielsku, jakbyśmy tak jak
Yeah, we like English, but we hate English and we love Poland and
To było tak niedawno, pamiętam ty. Kiedy pamiętnik dłonie miała.
Możemy to boli! Raz, dwa, trzy i...
To za dziewczyna, to Karolina, słodka niby to Karolina, to za dziewczyna, to Karolina.
Jo.
To było tak niedawno, pamiętam gdy dłonie nasze tak się dotykały, a były kwiatki układała się z nich. Ja tylko słowa To Karolina, to Karolina, to za dziewczyna. Karolina i piękni kocham nogi biuro. Karolina, to za dziewczyna, to Karolina. Słodka mi to Karolina, to za dziewczyna.